Dobra, dawaj windę, dawaj windę, dawaj windę, póki policja nas nie widzi. Bartol, kurczę, nie mamy broni, nie wiem, jak mogliśmy pójść na napad bez broni. Czy ja pamiętam cokolwiek z tej gry? Nie pamiętam, pamiętam za to, żeby się przywitać. Także dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Hogaty, a ze mną gra Bartol.
Hej, hej.
I Bartol ponoć jest super kryminalistą, złodziejem, który trafił do więzienia wraz ze mną i teraz pomoże mi z niego uciec. To jest w ogóle serwer, na którym gdzieś lata temu już uciekałem. I Bartol napisał, ej, uciekałeś z tego więzienia, obiecałeś więcej odcinków i nie było, więc no to będzie odcinek. Bartol będzie mnie prowadził za rączkę po prostu, jak wyjść zapewne z tego więzienia.
No to prawda. Trochę się tu zmieniło, trochę rzeczy zostało przywrócone, bo całkiem niedawno był taki event, pod shiftem możesz sprintować.
No tak, a pod kontrolem siup. A, to ma delay jeszcze, siup.
Mhm. No to ma delay, sprint masz nielimitowany. I teraz tak, tutaj mamy policjantów.
No.
Niebieskie niki, to są policjanci.
No tak, widzę. Odznakę ma nawet o...
O, Jamal.
Zatrzymali Jamala chyba.
Nie, on tutaj coś próbuje.
Oni, tak? A nie, ma nazwę Jamal. A ten nie ma niebieskiego niku.
Jak nie ma?
Ten jeden co on robi?
Wbił tam na komisariat. Dobra.
O kurczę, niedobrze, dobra.
Możesz tutaj podejść.
Idę za tobą.
Tutaj widzę, policja się czai. Dobra.
Tak, policja wie, co ma robić.
Także tak, zacząłem mówić. Niedawno był tutaj taki event, który przywrócił stare rzeczy, po prostu takie nostalgiczne bardziej dla starszych graczy i oni tu się powinni bardziej orientować.
Dobra, idziemy. Pamiętam, można było tym wychodzić chyba kanałem.
No i właśnie ty grałeś no z kanałem, tylko tutaj się sporo zmieniło, tu musisz uważać. Trzeba przejść na tą stronę, sobie ładnie zejść.
Oho. Dobra.
Kiedyś to było o wiele prostsze, teraz ta ucieczka jest tu trudniejsza. No i jak uciekniesz, to po prostu masz sporo do wyboru jakby rabunków. Gdzie ty tam poleciałeś? Tutaj musisz, no właśnie, na prawo.
<laughs> Idę.
<laughs>
Ja oczywiście jeszcze na początku tylko przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie może więcej odcinków z czegoś takiego, to zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2 Instagram, Discord oraz kanał do Bartola. No i te wszystkie właśnie linki macie w opisie pod filmem na spokojnie, także... Ty, nie goni nas nic, nie?
No nie goni, no, nie goni.
Chyba nie goni.
Skupili się na tamtych, mamy spokój. Na radarze masz co jakiś czas na niebiesko masz podświetlonych policjantów.
No.
Nie widzę, żeby coś tutaj w naszej okolicy było, także możemy chyba...
Mhm. Wychodzimy i co? Już jesteśmy na wolności. O, samochód jakiś, kradnę.
Tak. O dobra, to, bo tu można respić, ja zapomniałem. No.
A, chłopie, respić jak respić.
Zapraszam, dawaj. <laughs> No niestety to jest straszna wada, że dodali opcję respienia w sumie samochodów jakby.
Po prostu kradnę co jest, jestem złodziejem. No to jest za łatwo moim zdaniem, no za łatwo.
Trochę tak, kiedyś było normalnie, nie? Kiedyś płaciłeś, bo za to był kiedyś Game Pass, nie? Teraz już to jest za darmo, ale kustomizacja jest tak jakby płatna.
Mhm. No dobra, i co my możemy teraz zrobić, skoro już uciekliśmy z więzienia?
Że zero boxy.
No to mamy do dyspozycji parę rabunków. Jak naciśniesz sobie na radar, to tutaj masz mapę, która w ogóle przypomina ci jakąś mapę z jakiejś totalnie losowej gry.
Tak, kompletnie losowe GTA.
<laughs> I tak, na czerwono masz podświetlone ikony rabunków, które są zamknięte, tak?
<laughs> Bardzo losowe.
Musisz rabować rabunki, te, które są otwarte, logika.
Aha. Na fioletowo?
Nie, na fioletowo to są bronie.
Czyli co, które są otwarte na zielono?
Na zielono, tak.
To mało ich jest, to są dwa dosłownie.
To mógłbyś podjechać... No aktualnie tak, o, właśnie się otworzyły.
A to? Ten samochód? 30 tysięcy, to on jest do kupienia, czy...
Tak, on jest do kupienia.
Mhm, no dobra.
<laughs> Nie możesz go ukraść, super, nie? I teraz tak, mamy otwarte parę rabunków. Jedzie po...
To co, który?
Co byś chciał obrabować? Możemy obrabować pociąg, pociąg, elektrownia.
Cokolwiek, coś, no ale nie mamy broni, to jak mamy kraść?
No broń tu nie jest potrzebna, jedyne do walki z policją jest potrzebna. To możesz tu podjechać teraz na...
Dobra, dawaj na pociąg. Na pociąg jedziemy.
Okej, no to jedź tu na lewo. Teraz tutaj na tą drogę. Wzdłuż torów możesz jechać. Tu po lewo są tory.
Tu są tory, dobra. Myślałem, że podjedzie. Taki mocny samochodzik i nie podjedzie na tory. No kurczę, słabo, słabo.
Właśnie, bo twój pierwszy film z Robloxa był chyba z Camaro, nie?
<laughs> Możliwe.
Jakimś trybem z Camaro.
Możliwe, możliwe, że to było jakieś takie coś w stylu GTA czy czegoś.
Pamiętam.
O, i co teraz?
Uważaj. Wycofaj, cofaj, cofaj, cofaj. Dobra, okej. I teraz podjedź tak. Goń ten pociąg, goń ten pociąg. O. Goń ten pociąg.
Dobra.
Możesz go wyprzedzić.
CJ.
<laughs>
Przypomina mi się GTA San Andreas, naprawdę, mam flashbacki po prostu z tego GTA. No i dobra, co my chcemy zrobić?
Okej, nie widzę policji w okolicy.
W jaki sposób chcemy go okraść?
Musisz wyprzedzić ten pociąg, czyli ja ci powiem, kiedy będzie dobry moment, bo tu będzie zaraz obok droga, to myślę, uważaj, oj, oj, oj.
Aha. Co to jest?
Voltbike.
Skąd on się tu wziął?
Nie mam, ktoś musiał zostawić, nie?
<laughs> Aha.
A tak to, o ten, bo jest tam ziomek w środku. Wyprzedź ten pociąg i jak go wyprzedzisz, to stań tak blisko torów, ale obok torów, nie?
Dobra.
Tak równolegle.
Dobra, obok torów, ale blisko torów.
Równolegle. No i możesz zacząć hamować. Bo tu łaz będzie. Okej, możesz wysiąść.
I co? Skaczemy z niego na ciupcie?
Czekamy, tak, skaczemy z samochodu na pociąg. Chyba za szybko wskoczyłeś.
Chyba tak, chyba umarłem, powiem ci.
O kurczę, ty gdzie ty jesteś?
No nie spodziewałem się, że po prostu każesz mi skoczyć pod pociąg. No to jest dosyć niebezpieczna zabawa, że tak powiem. O Jezu, panie, pan jedziesz na drugą stronę tego, stronę mapy. Ja pojadę, zobaczę, co tu się dzieje. Jak zdobędziesz jakiś samochód, to zapraszam w moim kierunku.
Gdzie jesteś może?
Ja na jakąś kradzież chyba do elektrowni czy coś jadę. O, policja tu chyba jest, tak. Strzela ziomek z tego bajka do policjanta, ty, zastrzelił go.
Dobra, to co? Ja wchodzę do elektrowni.
Jesteś w mieście, rozumiem. Okej, to możesz wchodzić do elektrowni, tam uważaj.
A jak ja mam wejść do niej?
Tam masz taki panel.
Prąd na dupca obok, no.
I tam łączysz
Jak ja mam to nie połączyć?
kabelki.
Nie rozumiem, jak ja mam to połączyć, ty.
Później.
Czekaj, to tak. To tak. To tak. Okej, otworzyłem! Dobra, wchodzę. Jestem w elektrowni. Lasery! One mnie rozwalą. Możliwe, tu kolejne kabelki widzę jakieś są. Ktoś coś robi z kabelkami. No dobra, to na szybko. Cyk, cyk. To do dwójki ma dojść? Ty, co jest? Jak do dwójki ty mam niby pójść? Tak, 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 tak. Powiedzmy to trójka tak, siódemka jest połączona, szóstka tak, piątka tak, czwórka w ten sposób, dziewiątka i ósemka. Dobra, to jest łatwe bardzo. Set to collector at Volcano Base.
No ja już tam idę do siebie.
Uranium value 7000 coś się robi, ale nie wiem, co ja mam.
To musisz szybko teraz wyjść.
O kurczę, nie, zginąłem. Po co to zrobiłeś? Myślałem, że tam mam jechać jeszcze tym laserem. Ja pierdzielę. Jadę tam znowu.
To no dawaj, bo chyba możesz dwa razy rabować.
Jadę, jadę. Ale to nie wiem, gdzie ja mam tam iść w ogóle, to jest najgorsze.
No jak zrobisz tą zagadkę z uranium dalej, no to... A ty zginąłeś przed wzięciem, czy po?
Mhm. No, ja nic nie brałem, więc.
W sensie wziąłeś to niebieskie miałeś na, zielone miałeś na plecach?
<laughs> O, czekaj, ktoś otworzył drzwi. Co jest?
A to ja byłem.
A.
One się same zamykają.
Nie, no nie wiedziałem, skąd mam to wyciągnąć w ogóle.
A, zamknięte jest. Dobra, to możesz wsiąść do mnie.
Kurde, panie. Bo ja, wiesz, zrobiłem tam jakąś zagadkę i pokazało mi się strzałką w prawo, ale to dziwnym trafem w te lasery strzałka mi pokazywała, więc wszedłem w te lasery i umarłem.
No to zdobyłeś. Znaczy to już jest strzałka kierująca jakby do miejsca, do którego musisz oddać ten. I tam tak naprawdę to, co ukradłeś. I potem musisz...
A, czyli ja muszę wyjść i dopiero wtedy coś.
Tak, jeszcze musisz wyjść i ta strzałka ci tego nie pokaże, także to jest troszeczkę...
O kurcze, no dobra, to ja nie wiedziałem, ja nowy tu jestem, panie.
No tak, no.
Ja tu jestem świeży. I co, okradłeś w ogóle ten pociąg?
No nie, ja ruszyłem za tobą, nie?
<laughs> Okej, dobra.
W twoją stronę. Ale ja się dostałem na wagon, nie? Bo możliwe...
Dobra, czyli teraz tak, ty masz ten uran, ukradłeś, no to teraz jeszcze Juriego Owsiakowca trzeba znaleźć, żeby sprzedać mu uran, bo wiadomo, kto z uranem działa. Dobra. Gdzie jedziemy?
Tutaj do takiej tajnej bazy kryminalistów z wulkanem.
O, tajna baza, bez kitu. Tak? I tu nie może policja wjeżdżać?
Mhm. No, jak się przeciśnie, to może.
<laughs> I co, już sprzedałeś teraz?
Także to niestety do...
Coś się pojawiło?
Tak, 3400.
Okej, a ja nie dostałem tych pieniędzy, nie?
I mam takie losowanie.
No, zgaduję, widzowie, że nie ja zarobiłem te pieniądze, chociaż ja otworzyłem te rzeczy. Tu mam jakąś jedynkę. Czy ja mam jakiś safe, żeby sobie otworzyć? Czy o co chodzi? Mam jedynkę na jakimś sejfie.
Chyba nie.
A, bo ona może tu ma jedynkę po prostu, ten safe ma jedynkę taką śmieszną. Nie wiem, nie wiem. Może za darmo dostanę. Nie dostanę, niestety.
Kiedyś było daily, nie? Że dostawałeś każdego dnia za darmo skrzynkę, jak grałeś.
Dobra, jak ja mam to wyłączyć? <laughs>
Pokażę ci w sumie rabunek, który jest podobny do tego z GTA 5.
No dobra, dawaj, rabunek, napad na bank?
Czyli to jest to z kasynem. No, napad na bank w sumie. Chyba, nie wiem, nie grałem w piątkę.
Okej. Napad na kasyno, okej, okej.
To jest kasyno, to się nazywa, ale z tego, co słyszałem, jest to podobne.
Dobra, kasyno heist. Proszę państwa, kasyno heist robimy.
O, ktoś z nami idzie. Tutaj musisz, nie, tam nie przejdziesz.
Okej. No dobra, wchodzimy do kasyna, co dalej?
Oj, ale cofa mnie. Musimy znaleźć gdzieś kod. Kod jest gdzieś tutaj na ścianie. Albo tu za ladą.
Gdzieś tu na ścianie, okej.
On może iść w... Gdzie on jest?
On może być w wielu miejscach, tak?
O, tutaj jest pod ladą. 7556.
7556, dobra, wchodzę tu i co? 7556, enter.
7556, enter. I wchodzimy.
Dobra, otworzyło się.
Teraz tutaj musisz uważać na lasery. Możesz sobie kontrolem przyspieszyć.
O!
O.
Dobra, jestem.
Dobrze. Teraz wchodzimy do security window. Znaczy wjeżdżamy.
O, panie, zniknąłeś mi. Teraz uważamy na kamery, jak rozumiem.
No tutaj. Tak, na kamery. Oj, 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 oj. No dobra. I teraz przechodzimy tutaj.
Dobra.
Najlepiej wskakuj od razu na biureczko.
Jo, jo, jakie lasery, co jest?
Dobra, to ja tu już zacznę robić.
O kurczę, nie wiem, jak mnie to niby nie siupnęło. I co, teraz coś mamy robić tu?
Tak, trzeba hakować.
A w jaki sposób?
Ty tam już poszedłeś, gdzie ja już zhakowałem.
Aha, okej, okej.
O dobra, ja znalazłem już.
Okej, a mógłbym ja coś zrobić jeszcze? To już byłoby super.
Chyba już nie.
Dobra, zhakowałeś wszystko i co, wyłączą się teraz te lasery? A nie, policja po prostu się dowiedziała.
<laughs> Teraz możemy dostać się do sejfu, tak, nie ginąc.
Mhm. Dobra. Gdzie safe?
Ej, zapraszam do windy. Trzeba zejść do Vaults.
Szybciej, winda, szybciej, szybciej. Dobra. No, do skarbca wjeżdżamy, no nieźle.
Dokładnie.
Do krypty. Vault 76.
Ale gdzieś tam...
O ile tu osób jest?
Oho. No już wbili, oni czekali, jak my im odblokujemy.
Aha.
Tutaj trzeba teraz uważać na lasery. Tutaj też jest laser za rogu, musisz uważać.
No, no, no.
Tutaj za drzwiami również. Tutaj w prawo skręcasz jak coś, nie?
Tak, tak, tak.
Za drzwiami.
Ten chłop mnie pcha cały czas.
No to uważaj, uważaj. Pod F możesz bić w razie czego. Tutaj trzeba szybko.
O!
Ło.
I tutaj trzeba jakby na... No.
No. Co tu robimy?
Jakby na słuch.
O, na słuch, kurczę.
Tylko może nie na słuch, ale na światełko. Jak jest zielone światełko, trzeba kliknąć.
Oni chcą to wykorzystać, 100%. Dobra, jest kaska już widzę. Mogę brać kasę?
Mhm, może brać.
Mogę. No, nice. Biorę, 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 biorę.
I co, przypomina ci to rabunek z GTA?
No, oczywiście, że tak, panie. A mogę coś wziąć lepszego niż kaska, czy...
Nie, tak czy jak ktoś się nalicza jako kaska, nie? A już nie masz przypadkiem tego?
Dobra.
Pełnej torby?
Nie, jeszcze.
4000? Ile tam masz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja chcę to otworzyć jakoś.
No musisz jak zielone, ale nie, że zatrzymujesz, tylko jak zielone, nie? O, jak, no.
No to ja klikam, jak jest zielone.
<laughs>
No.
Ale kilka razy musisz, bo to jest taka kombinacja. O, no, dobrze.
A, w ten sposób, dobra.
A nie masz już 4000 przypadkiem?
No nie, teraz już mam.
O, dobra, to już masz max w takim razie, bo tu są jeszcze levele, nie?
No tak.
Możesz zapłacić pieniądze, a nie robuxy jednak, fajnie, żeby mieć powiększenie torby.
Mhm. Dobra, i co teraz?
Teraz wracamy, nie? I na dach. Kontrolem, szybciej.
Czekaj, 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 czekaj. No ale nie mam cały czas tego kontrola przecież.
No. Nie no się nie wiem, w 5 sekund około regeneruje.
Chwilę trwa, a to tylko po ziemi robię przecież ten skok kontrolem.
Możesz użyć spacji i potem w powietrzu kontrol, nie? To ci trochę... O. Na szczęście nie giniesz na hita, to taki jest plus.
No, bardzo dobrze, bo już bym zdechł.
<laughs>
Nie powiem, że nie.
Okej, ja już uruchamiam windę.
Dobra, dawaj windę, dawaj windę, dawaj windę, póki policja nas nie widzi. Bartol, kurczę, nie mamy broni, nie wiem, jak mogliśmy pójść na napad bez broni.
I teraz derów.
Dobra, na dach, na dach, o.
Typ nacisnął ground, ale no dobra.
No, zaraz jego na grant robimy.
Oho, dobra. On sobie idzie, nara.
Nara.
<laughs> Nie zdziwię się, jak tam nie będzie mógł wyjść z drugiej strony.
Nara, leszczu, dobra, mamy the roof.
Dobra. Zapraszam tutaj. Na lewo.
Co?
I tu wyskakujemy. Z spacją uruchamiasz spadochron.
Uuu, spadochron!
Okej. Gdzie ty tu wylądowałeś?
No nie wylądowałem, lecę jeszcze.
O, widzę, widzę.
Ziup. Dobra, jestem w samochodzie, chłopie. Proszę bardzo, mamy to.
<laughs>
No dobre, dobre to jest, powiem tak. Całkiem ciekawie to wygląda, no.
Dobre, dobre. Udało ci się zginąć dwa razy, ale dobre.
No dobre, bo nie wiedziałem, no skąd mam wiedzieć, nie?
Widzisz, wszystkiego się tutaj można nauczyć, nie?
Dokładnie, no przecież...
Szczególnie, że te instrukcje nie są też tutaj takie dokładne, no.
Dokładnie, no ja nie mam pojęcia, co ja robię, ja po prostu, wiesz, wbijam, coś tam klikam, no tam mi kazało pójść, to tam poszedłem, nie? I zginąłem sobie na laserku. Myślałem, że może jakieś przejście jest, tylko nie widać, bo to Roblox.
Po prawo, nie, po lewo masz też napisane.
Okej, czekaj, bo mam Casino Robbery Bonus Roll i zero!
Bound. 0. <laughs> To samo.
<laughs> Super.
Po lewo masz bounty, nie? To jest w ogóle taka kwota, za którą jeśli ktoś cię zaaresztuje, nie?
Mhm.
Policjant, to tyle dostaje za ciebie.
No tak. Ja rozumiem. No bounty jak zawsze było.
No.
W RDR-ze też masz bounty, nie? Ci wzrasta.
Tak. To co, lecimy teraz na jakiś napad na sklep.
Napad na sklep. Wow, w GTA znowu.
Zrobimy taki... No możemy zrobić napad na sklep taki jak w GTA.
No ale powinniśmy mieć broń.
No to właśnie powiem ci, jesteśmy przy gun shopie.
Powinniśmy mieć broń. No. Dobra, siema.
Oj, parkowanie.
Dzień dobry, proszę broń. O, za darmo jest!
Nie, to za Robux. O, policjant!
Ty chłopcie chce zaaresztować.
Policjant!
Zaresztował mnie! Zaresztował mnie, ty! O kurde, a myślałem, że tak nie może łatwo zrobić.
Dobra, zastrzeliłem go.
Aha, jestem w więzieniu.
Zastrzeliłem go. Jesteś w więzieniu?
Tak, ale bez sensu, że jak ty zastrzelisz policjanta, który mi da kajdanki.
Ja go jeszcze nie zastrzeliłem, teraz dopiero go zastrzeliłem.
A, to, ale to dlaczego ja się od razu znalazłem w więzieniu?
Bo to...
Nie musimy ktoś zgarnąć? Same kajdanki wystarczą?
No to nie jest ten Emergency Respawn Liberty County, czy jak tam było.
Jest, słabo, yeah boy. I co z moimi pieniędzmi? Ja mam pieniądze jakby, czy...
Masz pieniądze? Masz pieniądze. Wszystko co zarobiłeś, to masz.
A, czyli pieniądze nie znikają, okej.
Tak.
No i znowu, proszę państwa.
Zaszyfrowane konto masz. <laughs> Znowu ucieczka z więzienia.
Tak, proszę państwa, znowu życie więzienne. Zaczęliśmy od więzienia.
Powiem ci tak, zdobyłem taką specjalną kartę i teraz mam dostęp tutaj do środka.
Do więzienia?
Tak.
Przyjdziesz po mnie?
To policja tu jest.
Dobra, ja na razie nie wiem, jak się z tego wydostać, z tego dziedzińca naszego.
Próbuj tak samo kanalizacją.
Czekaj, na razie muszę z budynku w ogóle znaleźć wyjście. <laughs>
<laughs> Strzałki powinny być na podłodze jako dywan jakiś taki.
Uuu, faktycznie jest coś takiego, no. Dobra, i to do góry, tak? Bo w podziemiach ja jestem chowany. No nieźle.
A możliwe, bo miałeś chyba...
Tu zamknięte.
Dobra, policja.
Most Wanted Bartolgame.pl 2770 band. Jesteś trzecim najgroźniejszym kryminalistą w tym momencie w okolicy.
No kurczę, jakiś facet mnie goni.
U, bankomat.
Z policji. Bankomat. Tam w ogóle kody są jakieś, ale chyba aktualnie żadnego nie ma.
Dobra, mogę biegać na bieżni? Ty, no mogę. Działa bieżnia.
Możesz tak działa.
Ciekawe, ale nic nie dostaję za to, nie?
No nie, niestety. Nie da się tutaj wyjść z więzienia za dobre sprawowanie ani nic.
No, szkoda.
Jedyna opcja to chyba ucieczka. Także no.
Dobra, nara. Idę kanałem.
No widzę, jak wpadłeś. Ja się tu bawię z policją aktualnie.
Ups! Chyba w złą stronę. Pobiegłem.
A to możliwe.
Ty, przejechałem po kolczatce i mi nie przebiło opon.
Dobra.
Nieźle.
No i super. Tak się to powinno robić.
A w tej grze chyba nawet nie ma takich jak tuningów jak w GTA. Z tego co pamiętam z twoich filmów było coś takiego jak kuloodporne opony.
Dobra. W GTA? Tak, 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 oczywiście.
No i te do motoru.
To jest podstawa.
O, w Kurumach chyba też były.
W Kurumach to jest wszystko kuloodporne. Dobra, bo ja tu miałem się tu dostać, teraz tak, tędy, tak, tędy, tędy.
Aha, no w sumie szyby też.
Przebiec sobie tamtędy i do góry. No dobra, miejmy nadzieję, że uda mi się uciec znowu z więzienia. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej, chyba cię widzę, tylko tam w okolicy może być policjant.
Dobra, panie, jaki policjant?
I chyba go widzę. O, właśnie, jest obok ciebie.
Uciekłem.
Zwiewaj szybko, uważaj, kolczatka. Ty, ominąłeś.
Kurde, uciekłem, uciekłem.
Dobrze, dobrze. Jadę za tobą, jadę za tobą.
Pozdrawiam.
Jadę za tobą.
Bardzo łatwo, policja, bardzo łatwo. Too easy, too easy. Too easy for me.
Okej, no to co powiesz na podobną próbę obrabowania sklepu?
No mogę na szybko jeszcze, wiesz, próbę obrabowania sklepu zrobić.
No dobra, no to powiem ci, że przydałoby się zawrócić. Albo tutaj mógłbyś za chwilę skręcić. O, no tu możemy tu jechać, no.
No jadę za tobą po prostu.
To będzie szybciej, no.
Ty, psiarskie jadą za nami chyba.
Tak, gonicie, gonicie. Kół naciśnij.
A co to dało?
Turbo masz, przytrzymaj bardziej. Uważaj.
Nitro!
Dobra, cały czas prosto tak naprawdę jedziemy.
Nitro odpalone, tylko że on za nami jedzie, nie? Cały czas.
Tak, tak. Teraz się go pozbędziemy. Bo ja wciąż mam broń.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To ty będziesz rabował, ja będę nastraszał, jak w GTA.
Na pączki? Przyjechałem na pączki.
<laughs> Tak, na pączki. Dobra, to dawaj na pączki.
Dobra, przyjechałem rabować pączki.
Tylko tutaj policja się kręci.
Dzień dobry.
Dobra. Ty, wywaliłem się.
Oho.
Gdzie jest ta policja?
Ty, czekaj. Pojechał dalej. Pojechał dalej, do tunelu wjechał przed chwilą. Możesz patrzeć.
Dobra, no to...
Dzień dobry, ja po pączka.
Okej. Dobra, ja tu...
Albo po twoje życie, dawaj, dawaj pieniądze, dawaj pieniądze.
<laughs> Dawaj pieniądze.
Dawaj pieniądze. I cicho, cicho, śpi, śpi, chyba nie słyszy. Może ma zatyczki jakieś na uszy.
Dobra, no to dobrze.
Dobra, obrabowałem. Don't Shop 750 i czy dostanę dodatek jakiś?
O.
Dostałem nitro plus 20.
O, no to dobrze, to jest dobre. O Jezu, policjant się wdupił w stację benzynową.
Dobra, i to tyle. Ty, czemu ten samochód jest odwrócony?
<laughs> Nie wiem, zapraszam tutaj.
O kurczę, ty, tam jakaś gruba broń weszła. Helikopter tam jest.
O kurczę, ty. Dobra, dobrze, że nie wjeżdżałem, by nas pitował.
Dobra, dobra.
O, to ten z Voltbike'a, okej.
Tak, on poluje chyba na policjantów, wiesz? Ten ziomek.
Możliwe.
A można jakoś zgubić gwiazdki policyjnej i zostać po prostu zwykłym człowiekiem na serwerze?
Też tu jest... No tutaj nie, no tak jak mówiłem, to jest takie biedniejsze Liberty County, nie?
Czy każdy jest podejrzany?
To co ten...
Aha, no to dobra. Znaczy, ta gra polega na ucieczce z więzienia.
A jest taki fajny feature tutaj generalnie.
Więc to jest fajna rzecz. Możesz przemalować samochód.
Że tam jest policja.
Czemu ty wjeżdżasz, ty?
No możesz wybuchnąć stację benzynową jak w GTA. <laughs>
Ale po co? Czy ty niszczysz w ten sposób swój samochód?
No nie wiem. Plus, nie, nie niższe, ale plus jest taki, że nie giniesz.
<laughs>
Policja ci może zniszczyć samochód, strzelając w niego, nie?
Okej, no to dobrze. Ale nie, no tu masz cały ten aspekt w ogóle ucieczki z więzienia. Brakuje mi trochę czegoś takiego też na tych serwerach typu emergency czy coś.
Tak, tylko jak już uciekniesz, wejdziesz na serwer, znowu jesteś w więzieniu. <laughs> Także no.
Aha, no dobra. No dobra, proszę państwa, tym optymistycznym akcentem zakończymy sobie nasze dzisiejsze przygody.
Także to.
Pierwsze od dawna w ucieczce z więzienia, także dajcie znać, jak wam się to podoba, czy wam się to w ogóle podoba, chcielibyście więcej tego zobaczyć. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i pa pa, cześć!
Na razie.